Skóra muśnięta słońcem to efekt pożądany przez wszystkie kobiety. Stosując OrganicTan stworzysz piękną i zdrową opaleniznę. Przed zabiegiem wykonaj peeling całego ciała. Jeśli pierwszy raz używasz bronzera, zaaplikuj oliwkę. Wtedy łatwiej go rozprowadzisz. Przygotuj rękawice, aplikator oraz produkt. Na stopy, kolana, łokcie i dłonie nałóż krem lub balsam do ciała. Rozpocznij od nóg. Okrężnymi ruchami nakładaj preparat na skórę. Na stopy aplikuj minimalną ilość bronzera. Następnie przejdź do opalania rąk. Aby opalić dłonie, ściśnij rękawice i kontynuuj aplikację. Nakładanie na brzuch jest bardzo proste. Wykonuj okrężne ruchy aż do uzyskania jednolitego koloru. Później nałóż preparat na klatkę piersiową oraz szyję. Opalając twarz, pamiętaj, aby nie pominąć miejsca za uszami. Usuń nadmiar preparatu z kolan, łokci, pięt. Przetrzyj grzbiety dłoni, wnętrze oraz przestrzenie między palcami. Aby na dłużej zachować efekt pięknej opalenizny, regularnie nawilżaj skórę.